Prosiliście w listach, pytaliście się, dlaczego nie ma takiego materiału. No to wychodzimy jakby naprzeciw i tak go planowaliśmy, ale jakby logistycznie musieliśmy to zrobić tak, żebyśmy faktycznie byli w jednym czasie, w jednym miejscu. Chodzi oczywiście o dwudziestą rocznicę premiery Powrotu Króla.
Dokładnie. Powrotu Króla.
E, więc zapraszamy Was na taki nostalgiczny, wspominkowy materiał. Ja jestem Grzegorz, bądźcie z nami.
Krzychu.
For Frodo.
I jak się cofamy w ogóle w przeszłość, siedemnastego grudnia dwa tysiące trzeciego roku, u nas oczywiście w Polsce to było ciutkę e, później, ale wow, no to się wydaje, że jeśli chodzi o świat w ogóle, film, nie tylko o świat filmu, ale ogólnie o świat, to jest, dwie dekady to jest mnóstwo czasu, ile się zmieniło przez ten, przez ten okres, prawda?
Mm, tak, to czas, czasu dużo minęło, a Władca Pierścieni dalej jest najlepszą trylogią w historii, więc...
I co najważniejsze, jakby patrząc nawet teraz z perspektywy, to Powrót Króla, jak i wcześniejsze oczywiście dwie części, one w ogóle nie czuć, że zostały nadgryzione zębem czasu. Że te efekty, które zastosowano wtedy tam, nie ma tego marnego C G I, nie ma co drugiej sceny robionej na green screenach. I to się naprawdę ogląda, plus to, co Jackson jednak zrobił, naprawdę oddanie takiego hołdu Tolkienowi, mimo że faktycznie to nie było tak, że Powrót Króla był w stu procentach zgodny z książką, ba w wielu procentach i w wielu przypadkach nie był. No ale cóż z tego.
No dobrze, nie musiał być stuprocentową jakby adaptacją książki, bo to też nie o to chodzi, ale oddał kapitalnie cały ten świat i zwieńczył całą tą trylogię. Tak jak mówisz, nie było wielu jakby takich efektów green screenowych czy C G I-ów, a pomimo tego to dalej się ogląda, pomimo tych dwudziestu lat, dalej z takimi wypiekami na twarzy, że to jest dalej tak genialna historia, że dalej to robi wrażenie.
Ja mam zawsze problem z tym, żeby jakoś klasyfikować poszczególne części, bo dla mnie to jest zawsze jedna wielka całość, jedna, jeden, wielka, jeden wielki twór. I oczywiście drużynę traktuję jako taki wstęp do przygody, jeszcze taką może niewinną, potem się oczywiście rozkręca. Dwójka jest taka moim zdaniem najbardziej ponura w klimacie, e, najbardziej mroczna, oczywiście z fajnym finałem w Helmowym Jarze, ale trójka, czyli Powrót Króla, e, jakby jest tam najwięcej efekciarskich, pamiętnych scen.
A, no oczywiście, no, pierwsze co to nam przychodzi na głowę, no to marsz Rohirrimów na Minas Tirith, ta przemowa Theodena, jakby to całe to na tym wzgórzu spojrzenie na tych jeźdźców, no to jest coś genialnego i zaka- to jest tak, jakbyś oglądał tą scenę w Avengersach, tak, z portalami.
Tak, cała szarża, dokładnie. Mhm.
No tak samo, tylko tu jest jeszcze chyba, wydaje mi się, półka wyżej nostalgiczności całej tej sceny.
I za każdym razem, jak oglądam tę scenę, to po prostu robi to genialne wrażenie.
Tak, ja, nawet jakbym miał się nie przygotowywać, to widziałem ten Powrót Króla tyle razy, że jakby tak te sceny mi się wszystkie dobre przypominają. Od przekucia miecza ponownego dla Aragorna, po jego wkroczenie, żeby zbratać się, czy wezwać umarłych z Dunharrow. Oczywiście bitwa na polach Pelenoru pod Minas Tirith, świetna sprawa. Wezwanie pomocy przez, przez Gondor, odpowiedź Rohanu, to co mówisz, zbieranie całych tych wojsk, a następnie właśnie cała ta przemowa i szarża Rohirrimów.
Tak, tak, tak.
Fantastyczna rzecz, czy potem marsz na Czarną Bramę, żeby dać Frodowi trochę więcej czasu.
Szansę przejścia.
Wymarsz wojsk w ogóle z Morgulu na samym początku, kiedy już wiesz, że Mordor jakby wytacza najcięższe działa, to co Gandalf mówi, że ruszyło.
W książce to było, że oni chyba przez trzy cztery dni wychodzili, czy nawet dłużej.
No, to ogólnie było. Znaczy ogólnie jakby rola tego generała tam Morgulu była trochę większa w filmie niż, e, niż, niż w książce, e, ale, ale efekciarsko oczywiście e, daje. Cała ta sekwencja właściwie, kiedy już Frodo z Samem dochodzą do góry przeznaczenia, aż do momentu, kiedy e, pierścień zostaje zniszczony, po ten moment, kiedy w ogóle orły e, przybywają po, po naszych bohaterów. E, fantastyczna rzecz. Trochę bardziej chyba zrobili, tak mi się wydaje, już dawno nie czytałem co prawda trylogii, większego łachudrę z Denethora w filmie niż był w książkach, bo on jednak w książkach był trochę bardziej takim mężem stanu, który faktycznie o ten Gondor dbał, a tu już go pokazano u skraju w ogóle możliwości umysłowych i fizycznych.
Czy tu zrobili z niego takiego szaleńca, ale t- przez tą utratę Boromira, że on dalej go opłakiwał, że jakby tego Faramira gdzieś odtrącił.
Tak. I to też przejaskrawione było, aż nienawiść taka do Faramira.
Tak, ale też, też tak jak mówisz, ta jego już jakby stan umysłowy nie był w najlepszym stanie po prostu. I... Ale to chyba dlatego, że stracił tego pierworodnego syna i już wszystko było mu obojętne, czy oni to miasto oblężone będzie, czy obronią się, czy nie. No stracił syna i dla niego się świat skończył, więc może w takim kontekście go chcieli przedstawić.
A sama bitwa na polach Pelenoru, to ja mam zawsze takie dwie, e, dwie sceny, które zawsze wow u mnie robią, czyli pier- właściwie trzy.
O Jezu, no.
Pierwsza to jest jak Denethor w ogóle spogląda z góry Minas Tirith, kiedy widzi te wojska.
Tak, tak, no.
Druga to jest kiedy pojawia się ten taran, e, który rozwala drzwi, kiedy w ogóle z nim kroczą. No a trzecia to oczywiście pojawienie się olifantów, nie?
O, to...
To, to w kinie szczególnie robi duże wrażenie.
Tak, no bo to jednak już wszyscy <laughs> myślą, że już ta walka jest wygrana, a tu nagle dostajemy jeszcze kolejną jakby kolejny pojedynek. I tak jak mówisz, w tej, z tych, jakby z całej tej sekwencji bitewnej to ja mam w pamięci właśnie mm, walkę, walkę jeszcze Eowiny.
Mhm.
z królem, z czarnoksiężnikiem z Angmaru.
Tak, tak.
To jest też super scena. No i oczywiście tak, to też Olifanty pojawiają się, też robi to mega wrażenie, wie, więc no, ale ogólnie cała ta jakby y, sekwencja walk jest genialnie pokazana.
No plus warto oczywiście, tak jak każdą część e, wcześniejszą, oglądać w tej wersji rozszerzonej, bo w Powrocie Króla jeszcze mamy tą fajną scenę, której nie ma w kinówce, kiedy Aragorn z, tam z wojskami już na końcu przychodzą pod Czarną Bramę i wychodzi ten gościu, który nazywa się ustami y, Saurona.
Saurona, tak.
E, i, i jakby Aragorn go tam na końcu ścina, nie? I to też są takie smaczki, ogólnie dużo, dużo więcej scen jest.
No, mamy też śmierć Sarumana przecież pokazaną.
O, i to jest, to jest fajne. To a propos e, zakończenia, które moim zdaniem składało się właściwie z chyba ze czterech zakończeń, bo mamy tak. Mamy zniszczenie pierścienia, oczywiście przylatują po Froda i Sama orby. Potem mamy koronację Aragorna.
Tak.
Potem w ogóle hobbici wracają do Shire. Potem mamy e, pożegnanie w Szarej Przystani. A potem w ogóle jeszcze mamy końcową scenę z Samem. I jakby każde e, mega gra na emocjach, to też jest mega rola e, Jacksona, że do tego doprowadził, bo zostawił nas w takim emocjonalnym w ogóle przedłużonym zakończeniu, gdzie każde kolejne pożegnanie...
No tak. No, takie schody emocjonalne dostajemy, tak, że, że gdzieś na końcu ten Sam z tą swoją rodziną e, w tym spokojnym Shire, bo w książce też tak do końca nie było, bo tam się właśnie pojawiał Saruman, który stracił te swoje moce, a tutaj wiedzieliśmy, że już tak nie będzie, bo w sensie mieliśmy tę dodatkową scenę, gdzie on zginął.
Tak, dokładnie. No właśnie. Tak. Ale właśnie to też fajnie jakby tą, e, odwrócił te, te emocje Jackson, bo gdyby faktycznie tego wcześniejszego wyjaśnienia Sarumana nie było i on by się pojawił na tym zakończeniu, to już by trochę całą kompozycję filmu rozwaliło. Jakby to, co było najważniejsze, to jest najważniejsze.
Zniszczyłoby to.
Saruman, ta końcowa bitwa hobbitów, wygania jego z Shire, to nie było najważniejsze. Oczywiście u Tolkiena to potem fajnie wyglądało i tak dalej, ale też czułeś, że jakby, to okej, skończyliśmy jakąś ważną rzecz i, i nagle co? I, I to trochę jak w Grze o Tron. Wydawało ci się, że najważniejsze będzie pokonanie Nocnego Króla, a za chwilę, a jednak idziemy tam, bo jeszcze walka o tron. I to jest najważniejsze.
No tutaj wiedzieliśmy, że najważniejsza będzie ta walka z Sauronem, jednak pod Czarną Bramą, znaczy, że ona będzie decydująca, bo najbardziej efektowne to oczywiście było to Helmowy Jar i Minas Tirith, no nie oszukujmy się.
Tak. Dokładnie. Więc ja nie mam za złe w ogóle Jacksonowi, że on tak to przestawił, że, że mamy tą śmierć Sarumana dużo wcześniej i wtedy hobbici faktycznie jak wracają, to można skupić się już na takich e, miejscowych, spokojnych emocjach, doprowadź zamknięciu pewnych tematów.
Dokładnie tak, spokojnie, tak.
E, to co Frodo pisze tą książkę, prawda? Bilbo, Szara Przystań i to wszystko moim zdaniem fajnie gra, jest stopniowane.
Faktycznie jest to może przedłużone, bo ja, ale jakby ja nie mam z tym najmniejszego problemu, bo to, co jakby też Jackson w wywiadach mówił, że jakby głównym celem u niego było to, żeby faktycznie oddać hołd Tolkienowi i podejść do tego dzieła z szacunkiem, czego na przykład nie widzimy współcześnie w Rings of Power, jakby inny temat. Więc jemu też dużo więcej można wybaczyć, bo widziałem takie komentarze też u nas w ogóle na kanale, że o, gdybyście nagrywali dwadzieścia lat temu, to pewnie też byście krytykowali Jacksona, że nie ma tej sceny, nie ma tej sceny, że nie ma Toma Bombadila, że tego nie zrobił. A moim zdaniem właśnie nie, bo jeśli robisz pewne rzeczy z sensem i takim szacunkiem, jak ta trylogia była w ogóle obdarzona, bo to był wielki projekt, gdzie faktycznie było widać zaangażowanie, to można wybaczyć i potem te sceny są poukładane w taki sposób, że potem myślisz sobie, no dobra, te kurhany, ten Bombadil, no, no w sumie nie mam z tym wielkiego problemu.
Tak.
To, że się w ogóle umarli z Dunharrow pojawili pod Minas Tirith finalnie, ja też nie mam z tym problemu, chociaż wiem, że w książce było inaczej.
Ale to jakby dodało jeszcze lepszego smaczku całej tej historii.
Nie rusza mnie to.
No tak jak mówimy, nie musi wszystko iść zgodnie z tym kanonem, bo to też bez sensu jest.
Tak.
To wiadomo, że Jackson pokazał swoją wizję, ale przy okazji zachował cały ten szacunek do twórczości Tolkiena, więc to jest najważniejsze.
Mhm. Dokładnie.
E, jedynym jakby właśnie minusem tego, minusem tego filmu jest to, że to jest ostatnia część tej trylogii i wie, że to jest koniec tej historii. Bo tak a propos Drużyny Pierścienia, jesteś zachwycony, bo wiesz, że to jest dopiero początek i to jeszcze będzie trwało.
Tak, coś się zaczyna, dokładnie.
A w przypadku Powrotu Króla wiesz, że to jest kurczę koniec, kawał no, historii. I, i to jest taki in minus, ale nie in minus, tylko no, koniec po prostu twojej świetnej przygody też.
Tak, dokładnie. A to zawsze jak się coś kończy, jak się kończy jakaś fajna seria, czy jakiś fajny film, czy to jak tu jak mówimy o trylogii, no to jednak jest tak nostalgicznie smutno. Zresztą Jackson się o to w zakończeniu postarał, żeby tak było e, i żeby może i łezkę uronić i w ogóle zresztą Howard Shore też się e, o to postarał swoją fenomenalną muzyką.
No, na wyżyny.
Zresztą to jest dwadzieścia lat i ten soundtrack dalej gdzieś tam jest jako pozycja obowiązkowa, która sobie pobrzdękuje. Świetna muzyka, która też dużą robotę w ogóle zrobiła, mega robotę zrobiła w tej trylogii.
O, oczywiście, oczywiście.
I tak jak mówię, ja nie klasyfikuję, bo ja traktuję tą trylogię jako fajną całość.
Trzy, to są trzy równe filmy na tym samym genialnym poziomie.
Tak.
To
Widzę jakby te różnice, jakie między tymi filmami są, ale ciężko mi to, ja daję każdemu dychę i, i jakby e, to jest taki w ogóle fundament, e, fundament, tak.
tak, pod nasze jakby zainteresowania w ogóle fantastyką i całym tą przedsięwzięciem naszego kanału, bo Władca zawsze będzie, tak jak to wspominaliśmy przy każdym filmie tego typu rocznicowym, że Władca to jest podwalina pod to wszystko, co, co tutaj robimy.
Tak. I dlatego dzisiaj tak ciężko być może zrobić coś dobrego w tym świecie, skoro poprzeczka jest postawiona no, najwyżej jak się da. To jakby e, ciężko sobie wyobrazić, co na przykład potem jest przy, przy, kasusem Hobbita, który jest okej, ja lubię Hobbita bardzo, ale to nigdy nie będzie Władca Pierścieni.
Nie będzie Władca, bo jednak Władca to był też, ta historia była szerzej zakrojona.
Tak, no dokładnie.
Że to nie była tylko bitwa o samotną górę, czy, czy ten, tylko o całe Śródziemie już walczyli wtedy, więc...
Tak, Hobbit tak max, jakby były z tego max dwa filmy, to by było naprawdę dość, a, a myślę, że i w jednym porządnym można było tą historię e, zamknąć.
A wyciągnęli trzy, z tego dwa dobre, trzeci już niekoniecznie.
O, trzeci okrutny, no ale to trudno. Trudno się mówi. E, także nie wiem, aha, no i oczywiście mnóstwo, mnóstwo, chyba jedenaście Oscarów, prawda?
No i to jest, Powrót Króla to jest ten jedyny dalej w historii film fantastyczny, fantasy, który dostał Oscara za film.
E,
Żaden inny film nie dostał.
to jest w ogóle fajne, dokładnie.
Więc no i oczywiście dwadzieścia Oscarów, no dziewiętnaście, jako też chyba jedyna taka trylogia dostało tyle Oscarów, z tego jedenaście chyba Powrót Króla dostał, no to...
No i ponad chyba sto w ogóle różnych innych nagród, jeszcze sam Powrót Króla, wiecie, bafty, nie bafty i tak dalej.
Więc to jest naprawdę świadczy o genialnej produkcji całej trylogii, no.
Eee... I pewnie moglibyśmy o tym Powrocie Króla rozmawiać i poszczególne sceny na e, czynniki pierwsze sobie tu rozpisywać, ale to nie jest taki materiał, to bardziej ma być taka nostalgiczna laurka z naszej strony, e, bo my o tym Władcy Pierścieni często rozmawiamy, często oglądamy, czy to gdzieś jak leci, czy na platformach, czy jeśli tylko jest taka okazja, e, w kinach na maratonach, bo to jest bardzo fajna rzecz.
Oj, ile myśmy tych maratonów już przerobili w kinach.
E, to się nie nudzi, to się, to się nie nudzi. Wiecie, jak siedzicie na wersjach e, rozszerzonych tam już dwunastą czy trzynastą godzinę i się nie nudzicie, to znaczy, że ktoś zrobił dobrą robotę.
Pomimo tego, że widzisz ten film już enty raz, no to a i znasz tą historię, to wiesz, że kurczę, zaraz to będzie i chcę to zobaczyć jeszcze raz.
To taki żarcik był, że enty raz.
Tak, taki.
<laughs>
<laughs>
No, wiem, to, to humorystycznie widzicie, nawet czasem jakiś żart rzucimy. Eee, no dobra, mamy coś jeszcze, czy, czy, czy już niekoniecznie?
Nie no, myślę, że tak jak powiedziałeś, dziesięć na dziesięć, cała trylogia, Powrót Króla, dla nas to jest ponadczasowy film dalej i, i tak jak chcieliście usłyszeć tą laurkę, to dostaliście ją właśnie.
Dokładnie.
Nie ma się do czego przyczepiać, coś genialnego i dokładnie.
Ale piszcie o swoich wspomnieniach, bo wiecie, dwa tysiące trzeci rok to jest kupa czasu. Ja tak, tak się domyślam, że wielu z was wtedy to jeszcze może niekoniecznie nawet y, samodzielnie do kina chodziło. E, więc y, koniecznie podzielcie się swoimi wspomnieniami z tego okresu. Jak w ogóle wy pierwszy raz poznaliście ten film, czy to było kino, czy może dopiero potem, już po całym tym hypie gdzieś na D V D oglądaliście. E, komentarze są wasze i chętnie tych historii wysłuchamy, poczytamy, sami się odniesiemy, bo jeszcze sporo, sporo wspomnień mamy, ale to sobie już zachowamy właśnie.
Co by nie mówić, w dwa tysiące trzecim roku też nie mieliśmy, pewnie każdy z nas nie był pełnoletni jeszcze nawet, więc... <laughs>
No, nieważne, nie, nie, nieważne, nieważne, ale mieliśmy kino tuż za blokiem, więc można było chodzić.
Tak, tak.
E, Tyska Andromeda, jak zainteresowani wiedzą dokładnie pewnie e, o co, o co chodzi.
Tyska Andromeda, był klimacik.
No dobra, miało być sentymentalnie, nostalgicznie było, ale już nie przeciągamy, bo to nie o to chodzi.
A jeżeli jeszcze kogoś przekonaliśmy, kto nie widział yy, Władcy Pierścieni, chociaż może takich tu ludzi chyba nie ma, to bardzo.
To przepraszamy za spoilery.
<laughs>
<laughs> No, ale w tym materiale to już wszystko, byli z wami Grzegorz.
Krzychu.
No i zapraszamy na trzysta Kultura, kolejne materiały. Odwiedzajcie, lajkujcie, dzwoneczki klikajcie, polecajcie też e, znajomym, jeśli oczywiście macie taką ochotę i uważacie, że sobie na to zasłużyliśmy.
Dokładnie tak.
A teraz już się żegnamy. Cześć!
Cześć.